Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru. Witam z powrotem w symulatorze bycia chirurgiem. Idziemy do George'a. Tym razem przetopimy mu. A co? Cześć George. Chciałem powiedzieć, że przeszczepimy mu... Kizi, mizi, mizi. O szmato, znowu zegarek mi zajebałeś. Trudno. Tym razem przeszczepiamy chłopakowi... Wow. Wow. Cool. Przeszczepiamy mu nerki. Tak? Wszystko jest pod kontrolą. Co tam masz za sznurek, stary? Czekaj, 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 czekaj. Przecież ten sznurek to jest ci totalnie zbędny. Gdybym tylko mógł złapać to gówno. Myślę, że potrzebuję czegoś... Ja myślę, że potrzebuję wiertarki. Dlaczego jej nie wezmę? Mam, prawie ją miałem. Muzyka trochę mi się kojarzy z Terminatorem. <laughs> No, weź się złap, szmato. Miałem cię prawie. Jest! <coughs> Ej, to jest najlepsze na kości, co może być. Wiertarka. Jeśli będę potrzebował sobie coś przeszczepić, to też będę dużo wiertarki. Wow, traci dużo krwi. A, nie w tą stronę! Halo, wow, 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 George. Nie jestem pewien po co. Oj, tam może mi to pomoże w jakiś sposób. Wow! <laughs> Nie, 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 nie o to mi chodziło. <laughs> Fuck, George. George, poczekaj chwilę, muszę zrobić notatki. <laughs> Dobra, i co? I wyciągnę teraz te jelita całe? Fajnie by jakbym mógł, ale nie mogę. Mogę! Dawaj! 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 I tak ci to jest niepotrzebne, stary. No. Nie. Ej, kurwa, jak silnie to w tobie siedzi. Bez sensu. Dobra, weźmy inne przydatne narzędzie. Oj, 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 oj. Nie, wiertarki już nie chcę. <laughs> George! Myślę, że już mi się udało. <coughs> Halo. No, ręko, George'u. Kurwo. O, mam. Ech. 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 To jest niemożliwe, on jest do tego przyspawany, do kurwy nędzy. Nie. No. Ej, jak bardzo słabym doktorem jestem. Bez sensu. Wątrobę mogę wyciągnąć. Wow, hicior. Jestem pod takim wrażeniem. Trzeba skalpela. Mam okazję się przekonać ostatni raz, czy dobrze coś robię, czy nie. Halo. O, mam. A jelita nietknięte do kurwy. George, George, przykryj się, żeby ci nie było zimno. Masz. Nawet się przykryć nie umiesz. Jesteś rozczarowaniem dla mnie i swojej matki. Kurwa. No nic nie idzie rozrobić. Oddawaj! To nie jest wcale twoje. Może się naćpię, co? Może będzie mi lepiej. Dawaj. Zdecydowanie lepiej słuchać muzykę. Myślę, że podobnie będzie mi się pracować lepiej. Na pewno coś robię. Nie jestem w stanie określić co dokładnie, ale coś na pewno. Wow, halo. Do it. Jest! Jest! Albo to było załamanie w mojej bani, <laughs> tylko mi się wydaje, że odciąłem. Albo ja faktycznie odciąłem. Dawaj, łapię. Fuck! Tylko mi się wydawało. No kurwa jego mać, do czego to jest przymocowane? Dobra, teraz chyba rozwalam kości z tego co widzę. Łop! Łop! Ej, ale patrzcie, kurwa, te jebane jelita dalej nie puściły. Przeszczep nerek, na chuj mu nerki. Teraz bardzo precyzyjnie. George. George, precyzyjnie, nie znaczy nie rozpraszaj mnie. O! Coś uciąłem, ła! Dobra, teraz myślę, że muszę się pozbyć tego tutaj. Pozbywamy się. Halo. O.
No tutaj. Tu, o, znalazłem! Jest! Ups. Tego nie chciałem zrobić. Jest, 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 jest. Teraz ci kurwa wyciągam. No nie wiem, że wcześniej łapałem to bez żadnego problemu. Dalej nic! Dlaczego nic? Dalej. Przecież go pociąłem w środku. George! Co jeszcze muszę ci zrobić za krzywdę? Dobra, tu było zaczerwienione coś przy tych jelitach. O, tu o. O, jach. Jest! Jest, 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 jest. Jeszcze zdążymy, George. George, nie przejmuj się. Jesteś dawcą organów. Jest! Fuck. No, idź sobie. <laughs> Nie, żebra mi przeszkadzają. Fuck! Gdzie jest ten jebany młotek? Mam. Jest! Jest! Pozbyłem się wreszcie tych pierdolonych jelit. O! Co za ulga! Wiedzieć, że to faktycznie może wyjść stamtąd. Jest piękne uczucie. Nie, George! Nie uciekaj. <coughs> No czego jeszcze chcesz? Przecież cię trzymam mocno. Oddawaj. Nie. Kurwa. <laughs> Jaka muzyczka jest w ogóle tutaj. Jest tak pięknie, tak żegnamy się z George'em, który był naszym przyjacielem i który nam tak bardzo pomaga w życiu. A teraz zabijemy go jeszcze raz. George, przytrzymasz? Ciekawe, co by się stało, jakbym ci zabrał tą maskę z tlenem. Dawaj, szmato jest moja! Się dobieganie? <laughs> Cool. A jakbyśmy wyłączyli aparaturę, da się? No trochę, troszkę tam. O, o, a, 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 a. Bo ja się da. Dobra, a jakbyśmy jakiś guzik tutaj nacisnęli? Button. Mogę przełączyć radio? Nope. Waciki do uszu, tak, to jest ten moment, kiedy ja chcę sobie poczyścić. <gasps> Czy to jest to, o czym ja myślę? Co to jest? Ej, to chyba można wziąć. Mogę to wziąć! Nie wiem, co to jest. Laser! To jest pierdolony laser! Ja dopiero teraz się o tym dowiedziałem! Fuck you! Zajebioza! A, tnę George'a, ludy! Znaczy, nie mogę nigdzie trafić jak na razie, ale... Chyba coś...
Ej, no kroję skurwysyna od tyle czasu i dalej nic. Muszę to zrobić skalpelem, naprawdę? Laser nie daje rady pociąć mu jelit. Ej, to jest po prostu kurwa niemiłe. Ale fajnie, że jest laser. Mega. Teraz bierzemy pana młotka. George, nie przejmuj się nic, jestem lekarzem, wiem co robię. <gasps> Fuck. O, dzisiaj będę... Wow. Notatki zrobię później. Dzisiaj będę doktorem Lubiczem. Z klanu on jest, tak? Chcę nim być dzisiaj. Myślę, że jestem odpowiednim mężczyzną na odpowiednim stanowisku. Oddawaj jelita, szmato. Znaczy teraz, że kości mi oddaj. Właśnie tak. A bla! Ja. Ups. <laughs> Fuck! Nie! Nie! O, dał się. Trzeba pociąć gdzieś tutaj. Tak! Haha! Wow. <laughs> Cześć, George. Świetna fryzura, George. Co tam, George? Jak się czujesz dzisiaj, George? George, jesteś takim, jak się na to mówi? Wstydliwym mężczyzną, tak? Jest fajne. Masz. Pograj sobie na moim zegarku. Kiedy ja wejdę w ciebie ręką i wyciągnę z ciebie dużo różnych rzeczy. <laughs> Ej. <laughs> George, zamknij oczy. Idź spać, George. Już traci krew, dlaczego? Jeszcze nic mu nie zrobiłem. Połamałem mu tylko dwa żebra. Dziabnę cię to. Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam. No, co ty robisz, kurwa? Ciąłem to, czy nie? Sam nie wiem. George, kurwa, mógłbyś chociaż raz powiedzieć, ej, tutnij, to zrobiłeś dobrze, ale nie, kurwa, po co? Żebym się martwił, żebym się męczył, dziabał ci w środku wsio, co się da. Jest! Jest, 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 jest. Dobra. Teraz zostaje wyciągnąć to. Lahaha! A show! Von! Ven! Ej, fajny szalik. Dobra. I ty, dziwko, ulegniesz sile doktora Ćwira. No. Ulegaj mej sile. O! Gdzieś tu muszę ciachnąć. O! Ciachłem. <laughs> Hit. Dobra. Chodź tu do mnie. Ślicznie. No dobra, możesz być tutaj. Tylko poczekaj, w razie czego ja bym cię potrzebował. Kurwa, dupa zbita, muszę odłączyć żołądek i ten.
Wątrobę. Czas, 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 czas goni nas. Twoje życie od tego zależy, mężczyzno, facecie tam. Ej, wow, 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 wow. Jest! Żołądek odciąłem. Może wątrobę teraz też. Ale by było zajebiście, jakbym to zrobił tym jednym ciachnięciem. Nie no, pewnie, że kurwa nie. No dawaj! Dawaj. Emocje. Come on! Come on! Jest! Jest! Jest, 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 jest. Nie mamy żadnego krwotoku wewnętrznego. Ej. Chciałbym teraz... O. Płód. Skąd w tobie płód, George? Dobra, nie, nie młotek. Nie, nie młotek. Ja wiem, że on jest uzależniony od operacji, ale... Ciebie potrzebuję. Ciach. Ciach. Nie działa. Nie mogę, nie mogę. Nie wiem, gdzie tnę swoją drogą. Gdzie mam ciąć? Ej. Fuck! No, wbijanie gwoździ śrubokrętem jest łatwiejsze niż posługiwanie się młotkiem w tej grze. Pełne skupienie, wypierdalać płuco. No weź się wytnij. Co? Nie! Fuck! Musimy zdobyć ten skalpel, ludy. Czy ja wrzuciłem ten drugi skalpel? Fuck. Aha, bo tu trzyma to coś na dole. Fuck. Teraz się o tym skapnąłem? Może jakbym mu dał znieczulenie? To by przeżył więcej. Bam! Ej, bez kitu zadziałało. Zadziałało, ultra tak? Jestem pierdolonym geniuszem medycyny. <laughs> Fuck! Kończą mi się skalpele, ej. Jest! Jedna z bani. Jedna z bani, jedna z bani, jedna z bani, jedna z bani. Potrzebuję skalpel. Skalpel, siostro, kurwa! No. No, weź się. Jest, jest. Nie, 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 nie. <laughs> Ja wiem, że utrata krwi jest niewielka, ale wpierw pozbędę się tego. Wypierdalaj. Po prostu sobie idź stąd. Idź! No. Nie zjeb tego, stary. Nie tego chciałem wziąć, ale to nic. Fuck! Co się odleczę, to nie ucieczę. Jest! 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 Mina doktora Lubicza zdecydowanie pomaga. Odkładajmy tutaj na notesik. Wypierdala! Dobra, teraz muszę wziąć ten zaś. Nie dziabnę! Jest! Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. I oto, proszę państwa, jestem kurwa wygranym wygranych. Ha, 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 ha. Tylko żebym ja się nie dziabnął tu. Dobra. No weź się potnij! George. Jest! Jest, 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 jest. George, George, jak się czujesz? Wszystko w porządku? Wszystko w porządku, George? Daj się sztachnąć tlenem. Dawaj. Daj się sztachnąć. Dziwka. Dobra, zobaczymy, kurwa. Pamiętaj, że to ja ciebie operuję, a nie na odwrót. Dobra. Dziwne węże ze środka człowieka mamy z bani. Mam tu pełno syfu. Dałoby to jakoś ten posprzątać. O, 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 dobrze, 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 dobrze. Właśnie tak się to robi. Po prostu się tam mizi, mizi robi. Ten skalpel. Mamy go. I potrzebujemy uciąć coś tam. Uciąłem. Bardzo dobrze. Później musimy... Uciąłem tu też już wszystko, co się da uciąć? Wydaje mi się, że tak. Sprawdzimy to za chwilę. Wyciągamy ten żołądek. Ej! Tą operację robię totalnie, kurwa, profesjonalnie. Jestem pełen podziwu dla siebie i swoich umiejętności. Szmato! Dobra, dobra, dobra. Ra, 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 ra. Fuck. Nie, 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 nie. Nie oddam. No ile, kurwa, możesz się trzymać na tych dwóch jebanych kabelkach? Utnij się. Wypierdoluj stąd. Dobra, muszę zrobić jakoś tak i na ślepo, czyli dziab, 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 dziab. Uciąłem?
Ej, no czego ode mnie oczekujesz więcej, kurwa, że jak to wytnę, że co? Chciałem zrobić zastrzyk. Ciekawe, czy to ma jakąś ograniczoną ilość dawki. Czy nie, no. Nie wiem, nie zwróciłem uwagi, szlak. Dobra, wiesz co? O, puściło w sumie tam. Dawaj, kurwa, nie będę się nie będę... Jest! Przemówiłem do rozsądku tej jebanej wątroby. Dobra. To już mogę wyciągać z ciebie, kolego? Nope. Mam. Oczywiście wziąłem skalpel tak, żeby sobie zasłonić wszystko. Jest! Odciąłem jedną. I dużo krwi się nie straciło, a teraz... Jest! I odciąłem drugą. Nie! Nie, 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 nie! Fuck. Wiesz co? Chuj z tobą. I Bóg z tobą. Jakbym tylko mógł ją złapać porządnie. Byłbym wdzięczny wszystkim za wszystko. Mam ją, mam ją, mam ją, mam ją, mam ją, mam ją. Jest. Jedna nerka do domu. Druga nerka poszła do kibelka. Kurwa, teraz to nalajcie. Pff. George? George, co tam George? Jak tam George? George, jak się czujesz? Uwielbiam twoją fryzurę, George. Ach, George! Jestem z siebie taki dumny z nas! Dokonaliśmy tego razem. Ej, pudełko. Dobra, teraz nie mogę zgubić żadnej z nerek. Dwie naraz, od razu. Podwójny przeszczep, proszę bardzo, nie ma żadnego problemu. Bam. Co? Jak kurwa nie działa? Nie, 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 nie. Coś to jest nie tak. To już powinno być to. No przecież kurwa. Gdzieś tu musisz spaść. Ej, weź mnie, nie drażnij. No, no idź tam. A ty idź tam. No przecież już działają! Jest! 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 O! O! Znowu dostałem truje. I dobrze, kurwa, jestem trójkowym uczniem. W sensie, że nie chcę pokazać, jak bardzo jestem mądry. Kurwa. Zaczynam nienawidzić tej gry. <laughs> W każdym razie, jeśli wam się podobało, to lajkujcie dla George'a, po więcej subskrybujcie i papa.